Proszę Państwa, znajdujemy się wśród pól i lasów nieopodal małej osady Jedliska w gminie Wołczyn, powiat Kluczbork, województwo opolskie. Chciałbym przytoczyć krótką historię tego miejsca. Obok stoi ambona. Mój przyjaciel Gieniu Bieniosek, członek Koła Łowieckiego numer pięć Świt w Wołczynie. dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku wczesnym wieczorem przyjechał na polowanie. Siedział właśnie na ambonie obok tutaj stojącej. Po polowaniu miał jechać z żoną do znajomych na przyjęcie. Nie planował długiego pobytu. Tego wieczoru święty Hubert mu darzył, dlatego że na pole przed ambonę wyszedł jeleń, byk selekcyjny, taki, który może, mo, takiego, którego można pozyskać. Gienek po ocenie tego jelenia oddał w jego kierunku strzał. Tutaj było takie nietypowe zachowanie zwierzęcia, dlatego że po strzale zwierzyna albo pada w ogniu, albo też uchodzi. Tutaj jakieś takie było nietypowe zachowanie tego jelenia, dziwne, bo po strzale ten byk stał dalej. Prawdopodobnie Gienek pomyślał, że spudłował. Przełamał dryling, wyciągnął łuskę po naboju, chcąc oddać jeszcze drugi strzał. Drugiego naboju już nie załadował. Targały na pewno im emocje, serce nie wytrzymało. Gienek zmarł w tym miejscu, odszedł do krainy wiecznych łowów. Tu do siebie go powołał Bóg z tego miejsca.
Dlatego, że Gienek był duszą towarzystwa, działaczem społecznym, radnym, serdecznym kolegą, który miał poważanie u wielu, wielu osób. Chciałem to miejsce upamiętnić. Dlatego też znalazłem wśród pól ten głaz, który stoi tutaj obok, i w porozumieniu również z myśliwym świętej pamięci Mieciem Wierzbickim w jego zakładzie zrobiliśmy ten kamień. To była krótka decyzja, szybka. Mam nadzieję, że ten kamień przetrwa tutaj całe pokolenia i będzie informacją dla kolejnych pokoleń myśliwych i zainteresowanych ludzi, że takie zdarzenie miało tutaj miejsce. Tam ktoś dzwoni.